Witamy was. To z tej strony wasz Case i Kaczorex.
Siema. Dzisiaj pokażemy wam takie, jakby to nazwać,
A, jeszcze tak przed tym wszystkim mówię wam, że Kaczorex dzisiaj prowadzi na klawiaturze.
wyjątkowo
Na klawiaturze zachciało mu się bardzo.
odcinek specjalny.
To dzisiaj będzie w tym odcinku wszystko takie do murów obronnych i tak dalej.
No powiedzmy takie, nie wiem,
A, jeszcze pokaż J P K.
o, nowego, jakby powiedzmy skina, takiego pomnik jakby.
Zrobiliśmy... W każdym... Możemy, możemy powiedzieć, że prawie co drugi odcinek będziemy robić nowego.
Mhm.
Zapełnimy cały świat.
Jeszcze tam, kurwa.
Też było, <laughs> też było.
<laughs> Jeszcze tam pokażę ten punkt właśnie.
A, i pokaż ten punkt widokowy. W tamtym J P ku jeszcze nie ma punktu widokowego, ale dorobimy. Zapomniałem w ogóle.
No wiem.
Ty też chyba zapomniałeś, <laughs> że w ogóle trzeba, że mamy zrobić.
Właśnie. Te.
Dobra.
Drzwi w butach.
Drzwi w budkach, tak, na boku. Nie widać, prawdę mówiąc.
Zlewają się.
<laughs> To strasznie. Tu kolorowy pokoik.
Miło. Kaktusa widok.
No i prawdę mówiąc, fajny dom, jeżeli ktoś chciałby mieszkać w głowie.
No.
<laughs> Jesteś, jestem jego mózgem, dosłownie. Jeżeli takie obiektywne stwierdzenie.
Zium.
Muszę myśleć za ciebie.
Ten.
No dzisiaj myślimy. Dobra. To
To może najpierw pokażemy... No dobra, <laughs> może nie pokażemy.
łóżeczko musimy. To pierwsze prześpimy. Mamy łóżeczko przy sobie. Jak widzicie, korzystamy, a można powiedzieć, że czasami nam się włącza.
Właśnie to jest tak, że to nam się czasem po prostu wyłącza, kiedy nam, kiedy się chce. Jak głupie zro.
No to jest, to jest strasznie dziwne. Może to przez mojego Minecrafta, bo...
Możliwe, bo u mnie to działa normalnie.
Dobra, śpi. A, nie, nie da się.
Mm.
W ogóle powiedz, jak się nazywa ten mod, żeby niektórzy wiedzieli.
Ale który?
No ten, Tuman Item.
Ten? Too many items, no.
No to on dodaje rzeczy nie tylko normalne, ale też z modów.
Ale też z modów.
No i tu mamy...
Tutaj widzicie z portala, ze skillów.
W, w ogóle widzimy, że jeszcze w tych skillach, które daliśmy chyba link, nie wiem czy daliśmy, jest taki na szyi i mana.
Tak, daliśmy amulet, który tak powiedzmy tepa gdzieś w takie wybrane miejsce, losowe miejsce.
Nie, on, on tepa na... Nie, on tepa w miejsce respawnu ogólnego.
Aha.
A my mamy, ale że mamy z Portal Gun własny ten.
Ten spawner to...
Właśnie, właśnie dziwnie, że on nie powinien nas do tego spawnera wprowadzić.
No właśnie, też mnie to dziwi. I tu mamy taką, takiego potka, co nam dodaje many.
Chociaż on jest niepotrzebny, bo mana na, jeszcze szybciej nam się ładuje niż nawet zużyjemy tego potka.
What the fuck.
Postaw go na czymś. No, o, no.
No.
Dobra, to...
To zauważyłem, że to też rozświetla.
No tak.
Te, te.
Dobra. E, to dawaj, pierw tamto pokaż.
Dobra.
Nie, tamto, bo to, do tego musimy, musimy zrobić.
Kulki?
E, po, weź postaw może crafting table i zrobimy to.
Dobra, no to... Ach tak, dobrze.
W ogóle musimy dodać. To jak widzicie, z tego moda sobie będziemy dodawać czasami, jeżeli będzie się włączał.
Eee... Dobra.
Mam.
Kurde.
E,
Dobra, olać to teraz. <clears throat>
e, potrzebujemy dwóch żelaza. Nie, do tego?
To tam...
Dwóch żelaza?
E, do kulki?
Nie, no, no.
Do kulki to chyba było e, cztery żelaza.
No to włącz. A tak, cztery żelaza, dwa złota.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa złota i chyba jeden czerwony proszek.
Tak, i redstone. Dobra, i no i to będzie chyba strzelający.
Tak.
Na dole.
Tu. Jak widzicie, to jest ten właśnie, powiedzmy taki, takie pudełko, które strzela taką rad, jakoś, no,
Tak. Kulką, która zabiera naraz wszystkich. Wszystko i wszystkich. A, fajnie. Dobra, a nie musiałeś właśnie robić. E, można to odpalić tylko dzięki e, czerwonemu proszkowi lub dźwigni.
tak.
O.
Lub na przykład płyty naciskowe, przyciski i tak dalej.
No i a jeszcze pokaż i ten drugi.
To obsydian jeszcze potrzeba do tego.
Ten, ten drugi to jest taki łapacz, który łapie naszą kulkę i ona się nie odbija, bo bez tego...
I tylko jedną kulkę to może złapać, więc...
Raczej może złapać kilka kulek, ale po prostu jej takie rozwala, można powiedzieć.
Tylko że je rozwala.
Zaraz pokażemy.
No to właśnie to jest ten łapacz.
No i tego łapacza nie będziemy robić, bo nie warto. No i odpal to.
Dobra. No to jest taka kulka, tutaj łapie teraz.
Zamknął się, widać. I jak drugi raz odpalimy, to po prostu zniszczę tą kulkę w środku.
Yy, to... Je.
Tak jakby się zepsuło coś, no nie?
Może bym pokazał teraz to, jak to rozwala, bo i tak mamy blisko spawner, to...
Eee, to zaraz, na końcu. Na końcu wam pokażemy, jak to zabija.
Dobra.
Eee, teraz drugie.
Dobra, tu jest taki, powiedzmy, takie tory, które po prostu wagonikiem wjedziemy w ten portal i nas tepnie tutaj.
A więc chcemy wam po prostu pokazać, że te e, można z wagoników, nie wiem, przez góry prze, przelatywać dzięki temu Portal Gun.
No. I zium.
No i przelecieliśmy sobie z wagonikiem, bez żadnego problemu.
Jeszcze są takie tory, przez które też można portal stawiać na tym, ale to chyba bez sensu, bo i tak to można stawiać normalnie.
E, e, tak, ale to jest ogólnie dziwne, jeżeli ktoś nam powie, jak można jeszcze użyć tych torów, to bardzo byśmy...
Dziękowali.
No właśnie. Jak można je wykorzystać.
Hmm.
Coś tam czytałem, że z redstone'em się je miesza, ale...
Ale nie, próbowaliśmy, nic nie działa.
Jeszcze... Dobra, teraz drugie, zrób to.
Teraz pokażemy taki, powiedzmy, nie wiem.
Musimy... Ale zrób go teraz. Musimy go zrobić. Weź na, na stronkę.
Aha, dobra. <laughs> yy, nie, pamiętam chyba.
Jeżeli nie wiesz. A, ten hełm.
Ta.
Dobra.
Kurde, jednego mi zabrakło. Kurde, nie to.
Teraz pokażemy wam taki...
Dobra, to chyba tak było.
Tak.
Yy, dupa. Dobra, zerknę.
Zerkniemy szybko na stronę.
Mm, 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 mm. Aha, dobra.
Prawie byłeś blisko, wiesz.
No.
Dobra. No to, to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, tylko że niestety trochę głośne, ale jak ktoś gra bez dźwięku, to nie, nawet go nie... No.
Taki jakby, powiedzmy, nadupiacz. Yy, namierza nas takim czerwonym laserem i strzela w nas.
Tak, zabija też nas.
O. No to na przykład...
Pokaż może siebie pierw.
O, Ale to nam nic H P nie zbierze, bo my mamy zbroję. Chyba zbroja nam za dużo...
Ściąga.
No, zbroja nam, jak widzicie, schodzi. Już nas wywaliło za mur.
O, schowaj.
Kurde!
A, właśnie, jeszcze co te, tego moda ze skrzynkami. Można je odpalać e, czerwonym proszkiem.
No właśnie, to tak jakby dwa w jednym jest.
Teraz... No i właśnie pokażemy wam dzięki... Tam owce posadziliśmy.
O.
Jak zabija owce.
I na dupie.
To jest dobre na mopki.
No, taki...
No odpal... No.
Taki dropicz.
No i te mopki mo można tak właśnie odpalać.
No właśnie. A, jeszcze tego zwęglonego serdla pokażę.
Co?
No tego zwęglonego robota.
A. <laughs> Jeszcze można robić takiego drugiego robota, którego się nie doczytaliśmy, co on robi. On namierza, niby...
Ale no, nie strzela w nas.
Niby strzela. Nie, niby strzela, jest taki dźwięk strzelania, ale... Co ty zrobiłeś? Przepaliłeś zwykłego.
Kurde.
O, poczekaj.
Y
Jak można przepalić zwykłego?
to jest czarny.
No właśnie.
Pewnie na... Nie wiem.
O, czekaj.
Na białego? Nie, normalny będzie.
Dobra, jeżeli chcecie mieć w ogóle takiego czarnego, to przepalacie białego.
To właśnie tak.
A można go dwa razy przepalić. <laughs> To bez sensu jest.
<laughs> Będzie bardziej zwęglony.
<laughs> Będzie gorzej strzelał, nie? W ogóle.
No i jak widzicie, zwęglonego serdla mamy.
No i postaw go. No on...
On to jest w ogóle bez sensu jakiś.
On w ogóle w nic nie trafia, tylko wszystko namierza. I gada.
I coś tam pieprzy w ogóle.
No i coś tam gada jakby. O, niby strzela.
Notuję.
<laughs> No tu. Dobra, zabij go i... E, coś jeszcze mieliśmy pokazać?
<laughs> Jakiś dzikus. Hmm, nie wiem.
To chyba wszystko w tym odcinku. Będziemy krótkie odcinki. Nie, to już nie pokazuj, bo już było. Daj się zabić.
Obudowa.
No i teraz damy się zabić, dzięki temu będziecie milej wspominać tą chwilę.
Żegnaj okrutny świecie. E, what the fuck.
Odpal raz. Raz, trzymaj.
Jep.
No jak widzicie, od, odrzut jak z shotguna.
E,
No mówiłem, że to jest nasze miejsce respawnu, a dlaczego?
nie przespaliśmy się chyba. Bo to chyba ten spawn jeszcze z łóżkiem działa.
A zobacz, czy te naszyjniki mamy jeszcze w ogóle, mieliśmy je?
Tam mieliśmy.
Może one automatycznie się włączają, kiedy...
Jak co, nie patrzcie tutaj na tego skina, bo mamy innego, tylko coś nam się ściął i nie możemy go zmienić.
No już mówiłem im w którymś odcinku.
Chyba. <laughs> A to cały czas na dupie.
No dobra, będziemy kończyć. Weź, wyłącz. No to żegnamy was.
No to na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.